Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry. Ja mam na imię Małgorzata, a kanał, który prowadzę, poświęcony jest zagadnieniom ezoterycznym. Zapraszam Was dzisiaj na drugą część filmu poświęconą żywiołowi Ziemi. Żywioły definiują naszą najgłębszą strukturę. Danego nam temperamentu nie da się oszukać. Żywioły tkwią w najgłębszych zakamarkach naszego jestestwa, a wychodzą na jaw wtedy, gdy postępujemy spontanicznie. W dzisiejszym odcinku omówię między innymi, co łączy ludzi spod żywiołu ziemi, jakie mają wady, jakie mają zalety i jak wygląda dopasowanie zodiakalne znaków ziemskich w partnerstwie. Jeżeli więc taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. W astrologii żywioł ziemi patronuje trzem znakom zodiaku. Jest to byk, panna i koziorożec. Ziemia może przybierać w człowieku różne formy. Od zodiakalnego byka z silnym charakterem przez pracowitą pannę aż do zorganizowanego koziorożca. Znaki te wzajemnie się uzupełniają, a razem swoim wysiłkiem i poświęceniem, pracą nad warunkami swojego życia i dobrą organizacją, ustaleniem priorytetów i uporem tworzą silny żywioł ziemi. Ziemia jest stabilna, przynosi nam plony i utrzymuje nas przy życiu, a ludzie żywiołu ziemi odzwierciedlają pracę tego żywiołu własnymi ludzkimi rękami. Zodiakalny byk, panna i koziorożec to osoby praktyczne, pracowite i patrzące na świat realistycznie. Najczęściej nie interesują się światem duchowym bardziej niż tym, co są w stanie zrobić w świecie materialnym. Dla nich przede wszystkim liczą się efekty, a one nie pojawiają się same. Dlatego każdego dnia skrupulatnie dopełniają całej listy swoich obowiązków, aby później móc cieszyć się nagrodą, na którą zasłużyli. Ludzie urodzeni w żywiole ziemi cenią sobie życie w luksusie i raczej sami zapewniają sobie wszystko, czego potrzebują.
Ludzie żywiołu ziemi bywają bardzo uparci i niechętnie zmieniają swoje zdanie. Nie przepadają za nowoczesnymi rozwiązaniami, a czasem wręcz nie lubią próbować nowych rzeczy. Trzeba zrozumieć pewne ich zachowania, aby nie poczuć się urażonym, kiedy nie zareagują entuzjazmem na jeden z naszych pomysłów. Mimo wszystko żywioł ziemi jest bardzo stabilny i takie też są uczucia tych osób. Nie wpłynie na nie byle wydarzenie. Tego samego tacy ludzie wymagają od swoich partnerów. Byk, panna i koziorożec nie znoszą niepewności, dlatego planują swój czas z wyprzedzeniem, organizują swoje obowiązki i wypełniają zajęciami niemal każdą swoją chwilę. Symbolika Ziemi bardzo mocno zaznacza się w osobach spod ziemistych znaków. Ich osobowości zawsze będą związane ze stabilnością, z trwałością i z solidnością. Nie posiadają w sobie żadnego pośpiechu, za to zawsze zaznacza się u nich wytrwałość w wysiłkach, poczucie ciągłości i bardzo szczególne pojmowanie czasu. Wszystkie znaki Ziemi bardzo dorośleją, ale z wiekiem, ponieważ potrzebują czasu, żeby nabrać samodzielności. Byk stąpa ciężko po ziemi, ale za to z gracją. Żyje i postępuje z namysłem. Jest potężny i pracowity, ale nie daje się wykorzystywać. Potrzebuje czasu, żeby uświadomić sobie swoje uczucia i swoje potrzeby. Dlatego niejaką trudność sprawia mu podejmowanie decyzji, a jeszcze większą trudność zmianę decyzji raz podjętej. Byk zazwyczaj jest osobą odporną psychicznie, o mocnym charakterze. Jest ogromnym zazdrośnikiem i upartym osłem. Stać go na ogromne poświęcenie dla rodziny. Jest wzorowym pracownikiem, pod warunkiem jednak, że dostanie awans lub podwyżkę. Byki często bywają chorobliwymi materialistami.
Byk jest znakiem stałym, nastawionym na jasno określone zadania. Musi robić coś konkretnego i podobnie jest z pozostałymi ziemistymi znakami. Wszystkie bowiem twardo stąpają po ziemi. U byka wiąże się to z bezgranicznym umiłowaniem życia i jego przyjemności. Byk jest bez wątpienia najbardziej wrażliwy z całej trójki ziemistych znaków, ma najbardziej liryczną naturę i artystyczną duszę. Dla byka w życiu liczy się jakość, a nie ilość. Panna jest znakiem zmiennym. Jest bardziej dwuznaczna w pojmowaniu czasu, jej panem bowiem jest Merkury. Jest więc bardziej mobilna, szybsza w działaniu czy w reakcjach, a nawet w uczuciach. Niemniej jednak, jak wszystkie znaki Ziemi, ma tę długą cierpliwość. Przejawia się ona w mrówczej pracy typowej dla panny, która bez pośpiechu coś gromadzi, coś zbiera, z mechaniczną precyzją i godną podziwu konsekwencją. Jednak w życiu wewnętrznym wyraźnie dają się u niej odczuć wpływy ziemi, przez co trudno jest jej niekiedy wyszaleć się za młodu. Panna jest dokładna, metodyczna i uporządkowana. Przestrzega zasad gry narzuconych jej przez naturę. Potrafi wykorzystać swoją inteligencję i pomysłowość w pracy, a także w służbie na rzecz innych. Panny są zazwyczaj punktualne i rzetelne. Są bardzo odpowiedzialne i sumienne. Zazwyczaj liczą tylko na siebie. Panny lubią porządek. Często są dokładne i drobiazgowe. Z natury są zazwyczaj skryte. Brak im często poczucia fantazji. Jeżeli zostaną obrażone, z trudem zapominają obelgi. Są praktyczne aż do bólu i lubią się poświęcać obowiązkom domowym. Koziorożec prawie zawsze zostaje o krok w tyle. Zraniony odczuwa ból dopiero po chwili, ale cierpi wówczas bardziej niż inni, przeżywając wszystko niezwykle głęboko.
Często wypomina mu się refleks szachisty. Wiedzę przyswaja wolno, ale za to pełniej niż inni. Siła koziorożca wynika z mądrości i dystansu wobec życia. Zawsze zachowuje dystans wobec tego, co przeżywa lub czegoś pragnie. Stąd też bierze się zarówno jego chłód, jak i jego frustracja. Ceni siłę i nie mógłby się pogodzić z własną słabością lub bezbronnością, dlatego często narzuca sobie rygor i dyscyplinę. Koziorożce traktują siebie zbyt serio. Zazwyczaj bywają spięci i zamknięci w sobie. Unikają okazywania wzruszeń i namiętności. Często towarzyszy im uczucie niezrozumienia przez świat. Czują się samotni wśród ludzi. Największą wadą koziorożców jest wyrachowanie i zbyt materialistyczne podejście do życia. Są niechętni do ożenku, a jeżeli już, to najchętniej ożeniliby się z wytwórnią papierów wartościowych. To najczęściej urodzeni egoiści i sprawy innych mało ich obchodzą. Oni i ich sprawy mają być zawsze najważniejsze. Od wybranego partnera żądają bezwzględnej wierności i podporządkowania, niekoniecznie stosując tę zasadę wobec siebie. Znaki zodiaku żywiołu ziemi posiadają wiele zalet. Potrafią stworzyć solidne fundamenty każdej relacji. Wykazują się konsekwencją w dążeniu do obranych celów, dbają jednak nie tylko o sukces na polu zawodowym, ale i towarzyskim. Pielęgnują przyjaźnie, cechują się lojalnością i sprawiają, że zawsze można na nich polegać. Byki panny i koziorożce twardo stąpają po ziemi. Najczęstszą ich zaletą jest ostrożność, praktyczność, pragmatyzm, realizm, zmysłowość i dążenie do stabilizacji. Znaki ziemiste są zapobiegawcze i racjonalnie podchodzą do wyzwań, jakie stawia przed nimi życie. Ze względu na pragmatyczne podejście do życia często osiągają sukcesy. Potrafią ściągnąć na ziemię tych, którym nierealne wyobrażenia przysłaniają rzeczywistość. Potrafią także doradzić w trudnej sytuacji.
Ziemiste znaki posiadają także wady. Osoby urodzone, urodzone pod patronatem Ziemi bardzo często bywają postrzegane za materialistyczne. Cechują, cechuje je zaborczość, fałsz i przesadne dążenie do dobrobytu. Niektóre z byków, panien i koziorożców wyjątkowo lubią pławić się w luksusie. Może się zdarzyć nawet, że nic ich nie powstrzyma w drodze do osiągnięcia bogactwa. Będą podejmować bezwzględne decyzje i nie będą martwić się innymi, aby tylko osiągnąć swój sukces. Popularnie mówiąc, po trupach do celu. To hasło niestety często przyświeca znakom zodiaku Ziemi. Zodiakalne znaki Ziemi również w związkach bywają zaborcze. Próbują zagarnąć dla siebie jak najwięcej. Tak jak wcześniej wspominałam, od swojego partnera wymagają często bezwzględnego podporządkowania, niekoniecznie stosując tę zasadę dla sie- do siebie. Dla siebie mają więcej wyrozumiałości. Kluczowe dla znaków zodiaku Ziemi jest zachowanie umiaru i balansu. Ich determinacja bardzo łatwo może przerodzić się w zaciekłość i bezkompromisowość, a ostrożność niemalże w, pana, w paranoję. Sprawdźmy zatem, do kogo pasują znaki zodiaku Ziemi. Dopasowanie zodiakalne może dużo nam powiedzieć o tym, jak poszczególne grupy znaków zodiaku zachowują się w związkach. Połączenie znaków ziemistych znaki, ze znakami wodnymi, czyli byk, panna i koziorożec w związku z rybami, rakiem i skorpionem, to wyjątkowo udana para. Ziemia i woda idealnie ze sobą współgrają, potrafią się dogadywać i rozumieją nawzajem swoje potrzeby. Tak jak dzięki wodzie ziemia, ziemia pozostaje pełna życia i energii, tak też panny, byki i koziorożce ożywają w związku z osobami urodzonymi pod wodnymi znakami zodiaku. Nie ma tu mowy o chaosie ani zbędnych konfliktach. Zamiast tego, tego czeka je prawdziwa harmonia i miłość. Sukces możliwy jest do osiągnięcia zarówno w przypadkach dłuższych, stałych relacjach, jak i w niezobowiązujących romansach.
Połączenie znaków ziemi i znaków powietrza, czyli byk, panna i koziorożec w związku partnerskim z bliźniętami wagiem, wagą i wodnikiem mają ze sobą wiele wspólnego. Podchodzą do życia z praktycznym podejściem. Mogą mieć jednak trudności z pracą zespołową i wspólnym podejmowaniem decyzji. Znaki zodiaku powietrza przyzwyczajone są do szybkiego tempa życia i nie ma gwarancji, że panny, byki i koziorożce za nimi nadążą. Związek pomiędzy znakami zodiaku ziemi i znakami zodiaku powietrza ma szansę na przetrwanie, jednak nie obejdzie się bez kilku ustępstw i kompromisów z obu stron. W innym przypadku znaki powietrzne pozostaną zirytowane i sfrustrowane, a to nie wróży nic dobrego. Połączenie żywiołu ziemi i żywiołu ognia, czyli byk, panna i koziorożec w związku partnerskim z baranem, lwem i strzelcem. Muszę zaznaczyć, że ogniste znaki zodiaku wyjątkowo jest trudno poskromić. Jeżeli komuś ma się to udać, to właśnie znakom zodiaku ziemi. Ich stabilna natura sprawi, że znaki ogniste odnajdą w sobie odrobinę wewnętrznego spokoju. Nie gwarantuje to jednak, że związek z ognistymi znakami e, przetrwa latami. Z pewnością będzie pełen namiętności i miłosnych uniesień, może jednak zabraknąć czegoś, co utrzymałoby płomień uczucia na dłużej. Połączenie znaków ziemi ze znakami ziemi, czyli byk, panna i koziorożec w związkach partnerskich między sobą. Znaki zodiaku ziemi doskonale wiedzą, co zrobić, żeby stworzyć ze sobą udaną relację. Potrafią się nawzajem uzupełniać i doskonale znają swoje potrzeby, które nawzajem spełniają. Ze względu na chęć dążenia do stabilizacji oraz pragmatyczne podejście do życia mają dużą, dużą szansę na stworzenie długiej i udanej relacji. Może im jedynie doskwierać czasem nuda, wkradająca się do spokojnych, pełnych rutyny relacji, a właśnie taką zwykle tworzą znaki zodiaku ziemi. Panny, byki i koziorożce powinny więc bardzo uważać na nadmierną monotonię.
Wspólną cechą znaków ziemi jest to, że wszystkie kochają swój żywioł. On dodaje im pewności siebie. Twardy grunt pod nogami zapewnia im oparcie i stabilność. Ziemia jest tym, co daje im trwałość i niezmienność. Ziemia to także cierpliwość i dostatek, który tak bardzo kochają. Znaki Ziemi mają jeszcze jedną wspólną cechę, są realistami i lubią osiadły tryb życia. Ziemiste znaki są najbardziej konkretne i solidne ze wszystkich znaków zodiaku. To już wszystkie informacje, jakimi chciałam się dzisiaj z Wami podzielić. Jeżeli film Ci się spodobał i uważasz, że informacje przeze mnie przekazane były przydatne i ciekawe, bardzo proszę o przyciśnięcie łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zdecydujesz się na subskrypcję i przyciśniesz dzwoneczek, tak żeby otrzymać powiadomienie o kolejnym filmie i być ze mną na bieżąco. Ja już pomału z Wami się żegnam. Pięknie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem.